Dobra. Dobra, luzik. Wow, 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 wow. Dobra, orka padła. Nie, wezmę jednak tego shotguna. Ta broń. Ja go ledwo widzę, no ale dobra, ale, ale ja do niego strzelam. I ja go nie trafiam, a on mnie trafia. Nie no, co jest? Zaraz wlezę na ten monitor, żeby cokolwiek zauważyć. Hmm. Dobra, dobra, nie, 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 nie korzystamy w tym momencie. Nie ma gdzieś takiej fajnej broni z rakietkami. Sądząc po tym, że on tu zaraz przyleci, to nie mam z nim żadnych szans. Czego on tak szybko tu idzie? Jezu!
No, udało się. Bo praktycznie całe ammo straciłem. Ale w pistolecikach jest. No wy sobie chyba kpicie. Wow, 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 wow. A, idź. Posuń dupę. Sądząc po, sądząc po zadawanych obrażeniach, pistolet jest fajny. No skąd ich się tyle bierze, no? Babcia was więcej nie miała. A teraz gdzie mam iść? Wow. Hmm. W takim momencie zawsze musi mi latarka zgasnąć. No. Uwielbiam korzystać z Matrixa. Dziwne, dym przechodzi przez ściany. Hmm, dobra. Tu nic takiego nie ma. Czyli pewnie tu. Dobra, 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 nie kozacz tak. A, i to koniec tej planszy. No to do zobaczenia.